Chciałbym, żebyśmy dzisiaj troszkę sobie dodali otuchy i troszkę tak, można powiedzieć, zagrzali się, zmotywowali się do tego, żeby walczyć o swoją świętość. Nie wiem, jak sobie wyobrażamy świętego. Znaczy widzimy różne obrazy, postacie, znamy życiorysy. I czasem może się wydawać, że no ci święci, dla przykładu święty Jan Paweł II, czy inni święci, oni tak wielkich rzeczy dokonywali, tak się poświęcali dla Pana Boga, tak po prostu rozwijali tę swoją wiarę, że osiągnęli świętość. I czasem może pojawić się taka myśl, na kim ja jestem wobec tych świętych? Przecież ja nawet do pięt im nie dorastam. Jak ja mogę zostać świętym człowiekiem? Ale dzisiaj Pan Bóg nam mówi tak. Bycie świętym to nie jest tylko coś, co mogą niektórzy osiągnąć. Jakiś taki pułap, poprzeczka, do której tylko nieliczni sięgają. Ale wszyscy mają być święci. To nie to, że możemy być święci, ale my mamy być święci. Nawet myślę, że nie ma co sobie nawet wyobrażać innej opcji. No bo człowiek święty to jest człowiek, który mieszka w niebie, będzie mieszkał w niebie. Dlatego chciałbym, żebyśmy dzisiaj popatrzyli na świętość może trochę od takiej bardzo ludzkiej strony. Bo święci to są ludzie z krwi i kości. To nie są chodzące anioły. To nie są ludzie idealni, którzy nigdy w życiu nie popełnili żadnego błędu. Bo niektórych świętych mówią, że trudno było z nimi nawet wytrzymać czasami, bo mieli takie trudne charaktery. Ale właśnie chodzi o to, żebyśmy spróbowali popatrzeć na świętość, że to jest osiągalne, że to da się zrealizować. I podzielę się z wami kilkoma myślami papieża Franciszka. Warto słuchać naszego pasterza. On ma piękne, naprawdę takie patrzenie, bardzo takie twardo stojące na ziemi, takie ludzkie patrzenie na świętość. Więc właśnie pierwsza sprawa to jest to, że świętym ma być każdy. I papież pisze w jednym ze swoich dokumentów takie słowa. Lubię dostrzegać świętość w cierpliwym ludzie Bożym, w rodzicach, którzy z wielką miłością pomagają dorastać swoim dzieciom, w mężczyznach i kobietach pracujących, by zarobić na chleb, W osobach chorych, w starszych zakonnicach, które nadal się uśmiechają. W tej wytrwałości, aby iść naprzód, dzień po dniu, widzę świętość Kościoła walczącego. Jest to często świętość sąsiedztwa, świętość osób, które żyją blisko nas i są odblaskiem obecności Boga. Zobaczmy. Papież nawet nie mówi o tych wielkich świętych, ale mówi o nas, którzy właśnie, o was jako rodzicach, którzy wychowujecie dzieci, jako małżonkach, którzy wypełniacie to powołanie. Papież mówi o osobach, które żyją blisko nas. Uwierzcie mi, że wśród nas jest wielu świętych, tylko może jeszcze o tym nie wiedzą. A może i lepiej, że nie wiedzą, żeby w pychę nie popadli. Ale wśród nas jest wiele osób świętych i każdy z nas może taki się stać. Papież mówi też o takich osobach, które w cichości, gdzieś tam może w ukryciu nieraz, pracują, wypełniają swoje obowiązki, modlą się, może nawet za bardzo nikt o tym nie wie, ale oni się dużo modlą, biorą różaniec do ręki i takie osoby zmieniają świat. My czasami może tego nie doceniamy, ale ja jestem przekonany, że to, że nas wiele złych rzeczy omija, to jest zasługa tego, że te osoby się modlą, że te osoby biorą codziennie różaniec. Te osoby zmieniają świat. Życie święte jest dla każdego. I teraz spróbujmy takich parę rzeczy zobaczyć, jak do tej świętości możemy dochodzić. Skoro to jest możliwe, no to zapytajmy się w takim razie, jak to zrobić. Pierwsza rzecz to jest taka, że chociaż znamy różnych świętych i może nawet lubimy niektórych świętych, mamy jakichś ulubionych może takich, do których się modlimy, nie musimy ich kopiować. To nie chodzi o to, że my mamy kopiować jakieś inne osoby. Bo na przykład spodoba nam się postać jakiegoś świętego czy świętej i tak sobie pomyślimy, ale fajnie by było, gdybym ja też tak robił. Nie musimy tak robić. Owszem, możemy czerpać pewne wzory, ale chodzi o to, że każdy z nas ma coś takiego od Pana Boga, co może rozwinąć i czym może się podzielić z innymi, czyli po prostu talenty i dary.
I teraz cała sztuka polega na tym, żeby te talenty odkryć, zobaczyć je. Może to być jakaś wyjątkowa wrażliwość serca, że na przykład nie potrafię przejść obok człowieka obojętnie. To jest już dar Boży. Może to być na przykład to, że mam dużo umiejętności praktycznych, takich po prostu, że mogę dużo rzeczy zrobić, komuś pomóc na przykład, coś tam wykonać. Jestem złotą rączką na przykład i mogę się przysłużyć komuś, coś naprawić, zrobić taką przysługę, może czasami nawet tak po prostu charytatywnie, bezinteresownie. To jest dar, który mogę rozwinąć i się nim dzielić. Mogę mieć niesamowite zdolności intelektualne, że przyswojenie jakiejś wiedzy nie stanowi dla mnie większego problemu i na przykład będę się tym dzielił z innymi swoją wiedzą. To też jest dar. Mogę mieć dar artysty, że kiedy zaczynam śpiewać czy coś innego robić artystycznego, to po prostu ludzie, można powiedzieć, wtapiają we mnie wzrok i dzięki temu budzą się w nich jakieś piękne uczucia. Dzięki temu, że ja występuję. To też jest dar, który można rozwinąć. Jest wiele innych rzeczy. I chodzi o to, żeby to odkryć i żeby to rozwinąć. Właśnie papież mówi o tym, że każdy z nas ma coś takiego właśnie, że co może wykorzystać, aby pomóc innym ludziom także dochodzić do świętości. Druga taka sprawa to jest to, że człowiek święty to jest taki, który robi to, co robić powinien. Ale to jest jeszcze mało. Nie tylko, że robi to, co powinien robić, ale robi to dobrze. Robi to uczciwie, najlepiej jak potrafi, sumiennie i wytrwale. Tutaj właśnie chodzi o to, że to jest to codzienne wypełnianie swojego powołania życiowego. Po prostu. I papież pisze takie piękne słowa. Zadaje nam pewne pytania. Mówi tak. Jesteś osobą konsekrowaną, bądź świętym, żyjąc radośnie swoim darem. Jesteś żonaty albo jesteś mężatką, bądź świętym, kochając i troszcząc się o męża lub żonę, jak Chrystus o Kościół. Jesteś pracownikiem, bądź świętym, wypełniając uczciwie i kompetentnie Twoją pracę w służbie braciom. Jesteś rodzicem, babcią lub dziadkiem, bądź świętym, cierpliwie ucząc dzieci naśladowania Jezusa. Sprawujesz władzę, bądź świętym, walcząc o dobro wspólne i wyrzekając się swoich interesów osobistych. Jesteś młodym człowiekiem, rozwijaj swoje zdolności i angażuj je w pomoc drugiemu człowiekowi, a także zarażaj innych swoim zapałem.
Kolejna taka rzecz to jest to, żebyśmy nigdy nie pozwolili sobie zwątpić, że świętość jest możliwa do osiągnięcia. Bo tak się może stać, kiedy na przykład doświadczymy swoich wad, różnych upadków. Człowiek po prostu podda się swojej słabości i potem zaczyna wątpić, czy to jest w ogóle możliwe. Zwłaszcza jeżeli coś próbujemy i nam kilka razy nie wyjdzie. Papież nam podpowiada, że kiedy doświadczamy swojej słabości, to trzeba po prostu podnieść oczy, popatrzeć na Jezusa ukrzyżowanego i powiedzieć Mu tak z serca: Panie, jestem biedakiem, ale Ty możesz dokonać cudu, aby uczynić mnie trochę lepszym. Po prostu. Uznaję to, że nie wszystko mogę, że nie wszystko umiem i nie muszę wszystkiego umieć, że czasami do niektórych rzeczy muszę dojść, dojrzeć, ale Panie Jezu, spraw, żebym choć trochę stał się lepszym człowiekiem. Kolejna rzecz to jest taka, że świętość zaczyna się od małych gestów. Tutaj bardzo taki ciekawy przykład, myślę taki dość życiowy, podaje papież, bo mówi tak, abyśmy wyobrazili sobie pewną kobietę, która idzie na targ zrobić zakupy. Spotyka sąsiadkę, no i zaczynają ze sobą rozmawiać i dochodzi do krytyki. No i ta kobieta myśli sobie tak: nie, ja nie mogę o nikim mówić źle. To jest pierwszy krok do świętości. Potem ta kobieta wraca do domu, no i przychodzi syn, potrzebuje porozmawiać o swoich problemach. Siada z nim i cierpliwie z miłością wysłuchuje tego, co on ma jej do powiedzenia. To jest kolejna ofiara, która uświęca. Kiedy ta kobieta przeżywa chwilę udręki, pamięta o miłości Najświętszej Maryi Panny, bierze różaniec i modli się z wiarą. To jest kolejna ścieżka świętości. Potem, gdy wychodzi na ulicę, spotyka ubogiego i zatrzymuje się, by porozmawiać z nim z miłością. To jest następny krok. Proste gesty, proste rzeczy. One wymagają wysiłku, ale to wszystko naprawdę się opłaca. I w końcu to wszystko jest możliwe dlatego, że jesteśmy cały czas ukochani przez Boga, przez Jezusa. I warto sobie czasami zadawać takie pytanie, co Pan Jezus by zrobił na moim miejscu? Gdyby na przykład znalazł się w mojej sytuacji, miał ten problem, co ja mam, co On by zrobił?
Co by powiedział? Jak by zareagował? Jak by potraktował tego człowieka czy tę sprawę? Warto czasami tak się zapytać, spróbować poszukać odpowiedzi w Ewangelii, może w jakichś podobnych zdarzeniach, w których Jezus brał udział. To jest bardzo dobry wyznacznik tego, jak powinniśmy czasami działać. I na koniec trzy cechy, które mogą nam pomóc stać się świętym człowiekiem. Pierwsza z nich to jest znoszenie, cierpliwość i łagodność. Pan Bóg daje nam tyle siły, ile potrzeba, żebyśmy te różne trudności znosili cierpliwie. I druga rzecz to jest taka, żebyśmy nie odpłacali złem za zło, bo wtedy naprawdę to nic nie daje. To tylko pomnaża zło. Ale żebyśmy potrafili właśnie odpowiadać dobrem na zło. Druga cecha to radość i poczucie humoru. Człowiek święty to jest człowiek, który potrafi się uśmiechnąć. I zdajemy sobie wszyscy sprawę z tego, że nie zawsze jest łatwo się uśmiechnąć, bo przychodzą krzyże i momenty trudności. Ale taka osoba wtedy wie, jest przekonana, że chociaż w tym momencie naprawdę jest ciężko, jestem przygnieciony, ale jest to światełko nadziei, że nie jestem sam, że jest ktoś, kto ze mną w tym wszystkim jest i mnie kocha ponad wszystko. I trzecia cecha to jest śmiałość i zapał. To jest właśnie to, żeby nie zamykać się tylko na swoje własne problemy, choć mogą być one naprawdę duże, ale żeby nie blokować się na innych ludzi i na świat, ale właśnie z taką śmiałością, z takim też zapałem pomagać innym. Bo człowiek, który sam doświadcza trudności i problemów, może bardziej czasami wyrozumiałym okiem popatrzy na innych ludzi, którzy też mają kłopoty i tak sobie wzajemnie mogą pomóc i troszkę sobie ulżyć w swoich cierpieniach. To kilka takich myśli, jeżeli cokolwiek może się jakoś przydać, bierzmy to ze sobą, jakoś wcielajmy to w życie, żeby też do tej świętości dochodzić, bo ona naprawdę jest dla każdego. Jestem przekonany, że wielu z nas, tutaj obecnych teraz na tej mszy świętej, to są osoby święte. Wszyscy do tej świętości dążmy, a zwłaszcza uczmy się od najmniejszych, od tych dzieci, które tutaj są. Ja nieraz tak obserwuję, patrzę, jak one się pięknie uśmiechają. Ja wiem, że dzieci nie mają problemów życiowych wielkich i jest im łatwiej cieszyć się życiem, ale one mają tak proste podejście do Pana Jezusa, takie bezpośrednie, takie ufne. Uczmy się tego od dzieci i osiągajmy tę świętość. Amen.